W dzisiejszym odcinku będziemy próbować przetrwać dietę najgrubszego człowieka w historii kuli ziemskiej. A tutaj mamy samo śniadanie, chłopaki. Tutaj są tak trzydzieści dwie kiełbaski frankfurterki, zero przecinek siedem kilo boczku, dwanaście jajek, cały chleb tostowy, cały słoik dżemu. Musimy zjeść to we trzech i zobaczymy, czy podołamy.
Oh.
Dobra, więc dodatkowo musimy wypić jeszcze dzbanek kawy, czyli mniej więcej wszyscy po dwa kubki.
Ej, trzeba nadmienić, że to wszystko, co tutaj jest, to jest tylko i wyłącznie dla jednej osoby, a my próbujemy w trójkę.
Tak, to jest dla jednej osoby samo śniadanie, a jest siedem posiłków.
Siedem?
Tak.
Ja. Panowie, jeszcze czeka nas cały dżem.
Ej, ale przynajmniej ty skład produkcja bardzo się postarała.
Starał, postarali się, no.
Są bardzo dobre te jajka.
Przecież to ty robiłeś.
To, co tutaj mamy, to jest osiem tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt kalorii.
Czyli prawie po trzy tysiące już na śniadanie musimy zjeść.
Dobra, czyli musimy, musimy się podzielić z innymi.
Ja.
Żeby się dowiedzieć, ile kalorii to jest cała ta dieta, oglądajcie film do końca, a teraz zostawcie łapkę i subskrybujcie kanał, bo na pewno będzie więcej takich ciekawych challenge'y. Panowie, przyspieszmy to jedzenie, naprawdę.
Mhm.
Nie mogę. Nie zmieszczę już żadnej parówki.
Kryzys, panowie, kryzys.
Ja też mam kryzys.
I mnie obrzydzają strasznie te parówki.
Ale za pierwszym razem, jak ugryzłem, była dobra. Dopiero teraz taka jest. Pakujemy wszystko, latamy dookoła i rozdajemy. Chłopakom trzeba przynieść catering, żeby to zjedli też z nami. Jedna paróweczka, proszę bardzo, trzeba zjeść, yy, żeby mieć
Nie no, ale ja
No dawaj, dawaj.
siłę do pracy.
więc się serio nie dam rady.
Dobrze, mamy, sprzedaliśmy.
I tościka.
Jednego tościka też trzeba, no.
Teraz paróweczkę, stary.
Tak, tak.
Jezu, ale ty masz biednie w pracy, ci kurde dają żarcie. Musisz jeść, tylko nie to.
No.
Jacku, gdzie jesteś, kiedy cię potrzebujemy?
Bez kitu. Jack to by zjadł stary z deską.
Może...
To do lodówki.
I tak wątpię, żebyśmy wszystko zjedli z tej diety, bo to jest jeden z siedmiu posiłków. Zliczmy, ile na ile kalorii uda nam się zjeść.
Uuu. Jeden z siedmiu posiłków. Wyobraźcie sobie jeszcze sześć takich.
To co panowie, jedziemy na zakupy?
No, chwila przerwy i jedziemy na zakupy.
One hour later.
Dobra, idziemy do sklepu kupić resztę rzeczy, czyli takie jak sześć batonów, dwa Subwaye, cztery schabowe.
I to jest dopiero przekąska.
Dokładnie. No mamy jeszcze łącznie do kupienia jakieś dwadzieścia rzeczy do tego odcinka, do zjedzenia.
Ja się chyba zżygam tutaj, nie?
Dobra, dwie półtora litrowe butelki coli i teraz jeszcze sześć batonów.
Ja dostałem na liście od Ernesta do kupienia cztery schabowe i sześć kukurydz. Po prostu to wszystko, nie?
On to sam zjada, nie?
Ja bym to na cały dzień miał, nie?
A ja na swojej liście mam do kupienia sześć ziemniaków oraz apple pie, więc trzeba to znaleźć. Nie wiem, co to jest.
Apple pie, czyli szarlotka chyba, nie?
No, no właśnie nie wiem. To idziemy po szarlotkę i zaraz później po ziemniaczki. Stary, mam propozycję. Weźmy jeden woraz taki. Co ty na to?
Ale to jest dużo więcej niż sześć.
Wóz albo przewóz, tak?
No dobra.
Oj, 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 oj. Nie za mało?
Nie, on taką porcję mniej więcej chyba miał.
Dobra.
Musimy wziąć sześć kukurydz, tylko czy, czy to są półki, czy całe kolby? Chyba całe kolby. No to zamawiamy.
Dzień dobry. Ja bym poprosił tak, kanapkę. Co jest najbardziej kaloryczne, takie fest?
No to tak jak kolega mówi, że albo żeberka, albo pan sobie weźmie steka, albo kurczaka.
To możemy wziąć steka, no. I będzie z podwójnym serem i ze wszystkimi dodatkami.
Mamy Subwaya, lecimy na chatę.
Batony! Kto chce którego?
Jest! Trzy, cztery.
Trzy, cztery. O, Zipek pierwszy.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Trzy, cztery.
Dobra, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Jest, ja drugi.
A, chciałem papier!
Biorę KitKata.
Ja Kinder Bueno.
Nie!
Wiedziałem!
Obydwaj patrzyliśmy.
Ograny!
Oby...
Ograny!
Ja...
O nie, ale to jest niedobre!
Dobra, Grzesiu, pół Kinder Bueno w zamian za pół Snickersa.
Za pół sneaker. Dobra. To jest prawdziwy przyjaciel.
Mi to pasuje.
Zobaczcie, dzięki, kochany.
Mieliście tak kiedyś, widzowie, że zjedliście tak dużo, że wam nie smakował, kurde, baton? Ja tak mam właśnie w tym momencie.
Więcej, więcej.
Five minutes later.
Ej, dobra, udało nam się. Ale jeszcze Grzesiu to musi zjeść.
<laughs> Zjedliśmy właśnie dwadzieścia procent.
To jest...
Przesada!
To jest porąbane, no.
Panowie.
Przesada! Samych frytek nie zjemy.
Dobra, to wy zjedzcie frytki, ja zjem Subwaya.
Dwa Subwaye.
Czekajcie, bo trzeba iść...
Ten jest e, z żeberkami, ten jest ze stekiem. Wybraliście obydwa niedobre.
Mucha sańska. Czekaj.
Tutaj, za nim jest, za nim. Jaja składa, jaja składa.
Gdzie ona jest, kurwa?
Co wam przeszkadza ta mucha?
Tu jest. Bo stary cię ugryzie.
Mam to gdzieś.
No to niech ciebie gryzie, ja nie chcę.
Niech mnie gryzie.
To ja idę stąd, ja nie jem. Czemu nie możecie po prostu pozbyć się tej muchy, żeby nagrać normalnie to? Nie z muchą.
Dlatego, że jem i mnie brzydzi dotykanie jej, stary.
To po co zacząłeś jeść?
Dlatego, że taki jest challenge. Dobra, jedzcie, ja już zjadłem prawie cały kawałek Subwaya.
To niarę się zalewa.
Ej, ogólnie to jest mega dobra kanapka.
To jest ze stekiem.
Jestem tak najedzony już, ale i tak jest na tyle smaczna, że da się ją jeść.
Ja Saboja tylko jem na odcinkach. Wy jedliście kiedyś poza odcinkiem Saboja?
Mordo, mam nutę. Jadę do Subwaya, jadę, jadę do Subwaya.
No wiem.
Jadę do Subwaya, jadę, jadę do Subwaya. Zrobiłem tą nutę dlatego, stary, że w lubię Subwaya. Ja idę umyć ręce.
Ej, totalnie nie mogę tego już wciągnąć. To już jest taki moment, że trzymam, że myślę ciągle o tym, żeby wziąć gryza, ale jakoś coś mnie powstrzymuje.
Nie gadaj, że jeszcze batona teraz zjesz.
No nie mogłem się powstrzymać.
Jaki grubal.
Ciężko mi jeść normalne żarcie, ale na słodycze ja mam taką tolerancję, nie?
Mhm.
Chodź, zastop mnie tutaj. Usiądź, weź w ogóle poprowadź odcinek, bo ja już mogę.
No, poprowadź odcinek dalej, bo nam się nie chce.
Ja już, ja już. To jest twoje jedzenie, to jest twoje picie.
Ile owaliłem?
Dobra, to mogę e, zacząć od opisywania mojej przepysznej kanapki, którą dostałem.
Mhm.
To smakuje jak takie nie, mię nie mięso, nie?
Nie mięso, no, a zgadnij. Zgadnij.
Myślę, że to jest jakiś taki kotlet sojowy. No dobra, no weź już powiedz.
Że, żeberko.
Żeberko.
Żeberko? Serio?
Tak, tak. Widzowie, jak to jest możliwe, że Zipek ma takie branie u dziewczyn, a ma taki brzuch?
Dobra panowie, kończymy to jedzenie i kolejna rundka, bo...
Teraz zobaczmy, co nam zostało, bo to już tak naprawdę są ostatnie rzeczy, no plus to, czego wcześniej nie udało nam się zjeść. Trzeba będzie wszystko podsumować, ale najpierw ostatnia runda.
Piłek.
Ziemniaki, ale ich musimy zjeść połowę, bo on miał łącznie chyba tylko kilka ziemniaków.
Sześć ziemniaków.
Sześć, sześć, sześć.
Sześć ziemniaków, no tutaj jest ich dużo więcej. Ciasto, cztery schabowe do zjedzenia.
Zaczynamy, panowie.
Zaczynamy od schabowych.
Smacznego. Tak mamy łatwo, bo jesteśmy we trzech. Pamiętajcie o tym.
Kurde, ja wziąłem najbardziej sztywnego, zobaczcie. U mnie, u mojej babci na wsi są świniaki. I tamte świniaki. Takich ziemniaków by nigdy nie zjadły, no zobaczcie, jak one są ubrane. Mmm, smak dzieciństwa.
Panowie, druga runda ziemniaczków. Mm.
Ej, my już tyle zjedliśmy?
Mhm.
Fajne.
Już jest ogólnie e, na dworze prawie że ciemno, no więc jeżeli teraz tego nie zjemy, to totalna klapa, nie?
Nie zjemy.
No jak nie, ja już zjadłem cztery ziemniaki, w sensie dwa jakby, nie?
Zjemy. Pamiętaj, że jest jeszcze jeden posiłek.
Kukurydzę i frytki, tak?
Mhm.
Dobra, zjadam z kogoś kolejnego ziemniaka. To jest piąty z dwunastu, zjedliśmy... Ile zjadłeś ziemniaków? Dwa?
No.
Czyli siedem, osiem, jeszcze cztery e, połówki.
Ja zjadłem dwa.
Ej, to ziemniaków w takim razie już zjedliśmy tyle, ile trzeba.
No tak.
Serio?
No zdecydowanie.
O kurde.
Mhm.
One łatwo wchodzą.
Wiecie, czemu świnie są niezdrowe? Bo świnie normalnie się pocą jak człowiek, ale ten pot z nich nie wychodzi, tylko zostaje w mięsie. Tłumaczę.
Naprawdę?
No. I dlatego jest mięso niezdrowe i ma duży P H kwasu, nie?
Ja w to osobiście nie wierzę, stary. Daniel, zjesz schabowego. Dobra, możemy otwierać ciasto oraz batony. To, co chce.
Ja ciasto.
On miał kawałek ciasta, stary, a to są dwa kawałki szarlotki, nie?
Ty...
Tutaj jest ich pół kilo.
Nie uwierzysz, że tylko kawałek jeden jadł.
Nie, no to był dla niego kawałek, stary.
Myślisz? Czyli uważasz, że to całe musimy zjeść?
Tak.
Na pewno.
Mhm. Pokażę, co tu jeszcze mamy ogólnie, co miało być na kolejny posiłek, ale dopiero...
Ile tej kukurydzy jest?
Spokojnie, dopiero zaczynam.
Czekaj, bo ty zamawiałeś K F C kukurydzę i tam pani coś od ciebie, od ciebie chciała. Czy, czy ona nie powiedziała, że za dużo jej kupiłeś i że trzeba dłużej poczekać?
Tak, my wykupiliśmy całą kukurydzę z K F C.
Tak, nie, nie było kukurydzy. Ej, nie ma frytek. My już jedliśmy przecież frytki.
On, ale zostało ich.
Ale nie zjedliśmy wszystkich.
Nie zjedliśmy.
Ja pierdzielę. Dobra, pierwsza kukurydza, let's go. Znaczy już druga.
Kto pierwszy, Zipek? Ja czy ty?
Już nie ma szans.
Nie, nie ma soli! Fu! On na pewno tak nie jadł.
Dobra, panowie, lecimy kolejny paseczek. Ej, jutro nic nie będę jadł po tym odcinku.
Serio? O Boże, fu.
Se-
Ble.
Co?
niedobre?
Ble.
Jest przepyszna!
Ble. Duże kawałki.
Co ty chcesz ode mnie?
Ja lubię, jak jest mielony w całości.
Ja też lubię małe właśnie, ale ta jest dobra.
Ale spoko jest.
Ja się trochę zasłodziłem, więc muszę się odsłodzić batonem. Też się czujecie, jakby to była taka walka z final bossem? No obczajcie!
Aha.
Przypominam, że to jest dla jednego typa.
No.
Ja, kurna, jak teraz o tym myślę.
Ja.
Stary, on ważył tyle co dziesięciu typów.
Nie no, te wszystkie kukurydze się nie chcę już.
Ja też się też nie chcę.
No jak?
Nie mam siły patrzeć na jedzenie, przez tydzień nie będę mógł. Ja pierdolę, to jest niesamowite, jeżeli ktoś obejrzy ten film. Widzowie, jeżeli oglądacie ten film, to zostawcie łapkę w górę. Jesteście dalej w tym momencie.
Czemu?
No bo tyle zjadłem. Ja nie jem już, nie? Ani gryza. Mogę dopić tą kolę tylko, bo lubię bez gazu.
Jestem głodny. Zipek, lubisz jeść resztki? Lubisz pić kolę wygazowaną?
Nie wiem, nie lubię jeść resztek.
No dobra, ale nie obrzydzają cię.
Nie, resztki mnie obrzydzają, tylko nie obrzydza mnie to, że ktoś położył na moim talerzu jedzenie i że ktoś ma zjeść. Obrzydza cię, Daniel, jakbyś musiał jeść z mojego talerza?
Nie. W sensie zależy, co jadłeś wcześniej.
To, a chłopaki powiedzieli, że jest obrzydliwe.
Zależy, co jadłeś wcześniej.
No to samo, to samo co...
Bo po jogurcie jakimkolwiek to już bym nie zjadł.
Pora na podliczenie w takim razie, ile udało nam się zjeść, prawda? Zostawiliśmy kukurydzę.
Kurwa.
trzysta piętnaście kalorii ma jedna ta kukurydza mała.
Ja opierdoliłem siedemset kalorii prawie.
Gościu, na którym się wzorowaliśmy, podczas tego e, odcinka, jak go nagrywał, przytył siedem kilo. siedem.
Razy trzysta piętnaście.
E, dobra, czyli minus siedem razy trzysta piętnaście.
A, minus.
Dobra.
Zipkowi odwaliło już od tego jedzenia.
Zip, Zipek się przegrzał. On ucieka z tego odcinka już! Czego nie wypiliśmy?
Nie chcę tu być, mogę...
Całej coli. No i tyle tylko zostało nam?
Chodźmy gdzieś stąd, chodźcie do basenu. Chodźmy do basenu spalić te kalorie.
Nie, te wszystkie franki zjedliśmy, nie wiem ile ich zostało.
No i tam sobie policzą, nie? Tyle czasu, no, tyle już to nagrywamy. Tyle jadłem dzisiaj, nie mam siły. Oni jeszcze ciągle gadają o jedzeniu, ciągle tylko ba, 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 jedzenie, jedzenie, jedzenie.
Kalorie tłuszczowe.
Zobaczycie, oni na starość będą mieli takie, takie, o,
Te obliczenia nie są jakieś bardzo dokładne. Zjedliśmy dzisiaj czternaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt pięć kalorii. Zostało nam jeszcze do zjedzenia sześć tysięcy kalorii, jeśli byśmy chcieli e, wszystko to zjeść.
Osiem.
No dobra, prawie osiem tysięcy, no siedem tysięcy z kawałkiem kalorii nam zostało do zjedzenia.
Dobra.
Jeszcze pomagał nam Daniel, Johnson, Miłosz zjadł pół kanapki z Subwaya.
A.
We trzech zjedliśmy, obstawiam, około dziesięć tysięcy kalorii, co nie jest aż taką dużą ilością. A ruszając się przez cały dzień vlogów, spaliłem pięćset sześćdziesiąt kalorii.
Dużo.
Więc jeszcze idę dzisiaj na rower. A z wami się żegnam. Napiszcie, czy udałoby wam się to zjeść. <laughs> Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, to na tyle. Na razie.